Cześć moi drodzy, mam nadzieję, że macie fantastyczny dzień, pełen energii. Z tej strony Julia z kanału Inne Światy i chcę zaprosić Was do przeżycia razem ze mną czegoś wyjątkowego. Jutro wyjeżdżam w wyprawę autostopem do Rio de Janeiro, od którego dzieli mnie mniej więcej dwa i pół tysiąca kilometrów. Będę odwiedzać ludzi, których poznałam podczas mojej wyprawy siedem lat temu. I oprócz tego będzie to pierwsza wyprawa autostopem od tamtego czasu, ale także pierwsza samotna wyprawa tutaj w Brazylii, więc dla mnie to też będzie wyjście poza strefę komfortu. I chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, więc powstanie z tego taka miniseria oraz na pewno będzie wejście live. A dla tych, którzy zastanawiają się jeszcze, czy przyjechać na wyprawę z Gringos Travel, zapraszam Was. Są miejsca jeszcze na wyprawę wrześniową oraz wyprawę listopadową. Będzie moc przygód i naprawdę pozostanie to na zawsze w Waszych sercach.